Pora na akordy na stopniach tonacji oraz ich budowę. Klikam na tonację C-dur i pojawia się zestaw akordów wchodzących w skład tonacji C-dur. Cyframi opisano stopnie tonacji, nazwami funkcje, jakie te akordy pełnią na poszczególnych stopniach tonacji. Tonika to fundament tonacji, jej pierwszy stopień. Wyznacza centrum tonalne, to właśnie na niej czujemy się jak w domu. Drugi stopień to drugi stopień tonacji. To właśnie nazwa drugiego stopnia, nazywa się drugi stopień. Medianta górna to nazwa trzeciego stopnia tonacji durowej. Subdominanta to nazwa czwartego stopnia tonacji durowej. Dominanta to nazwa piątego stopnia gamy. Wywołuje napięcie i wymaga rozwiązania. Medianta dolna to nazwa szóstego stopnia tonacji durowej. Siódmy stopień gamy jest dźwiękiem, ale i akordem prowadzącym. Takim wymagającym rozwiązania, na przykład na tonikę. Na pierwszym, czwartym oraz piątym stopniu tonacji znajdują się akordy durowe tworzące tak zwaną triadę harmoniczną. To trzy najważniejsze akordy tonacji. Tworzą system tonalny i oddają jej charakter. Zagrajmy te akordy triady harmonicznej. Posłuchaj, pierwszy stopień tonacji durowej brzmi tak, czwarty tak, piąty tak. I posłuchaj rozwiązania na tonikę. Akordy idealnie się rozwiązują, jest to jedna z najbardziej popularnych progresji, jakie występują w utworach i są wykorzystywane na gitarze w każdym stylu muzycznym. Na drugim, trzecim oraz szóstym stopniu tonacji występują akordy molowe. D-moll, E-moll oraz na szóstym stopniu akord A-moll. Na siódmym stopniu mamy rodzynka, czyli akord zmniejszony H, który brzmi tak. Akordy budujemy tercjowo, a wzór ich budowy przedstawia się następująco. Akord durowy składa się z prymy, tercji wielkiej oraz kwinty. Pomiędzy pierwszym a drugim składnikiem mamy tercję wielką, pomiędzy drugim a trzecim tercję małą. Razem tworzą akord durowy. Gdybym chciał wykonać go harmonicznie, czyli wszystkie dźwięki naraz, złapałbym go w taki sposób. Gram akord C-dur, dźwięki C, E oraz G. Posłuchaj, to jest dokładnie to samo, co grałem przed chwilą. Akord molowy składa się z prymy, tercji małej oraz kwinty. Prymę akordu A-moll, dźwięk A, tercję małą, dźwięk C oraz kwintę, dźwięk E. Gdybym chciał ten akord zagrać harmonicznie, czyli wszystkimi dźwiękami naraz, złapałbym te dźwięki A, C, E w ten sposób.
Akord zmniejszony składa się z prymy, tercji małej oraz kwinty obniżonej. Ten schemat przedstawia się następująco. Mamy dźwięk H, mamy dźwięk D oraz dźwięk F. Harmonicznie wygląda tak. Mamy prymę dźwięk H, tercję dźwięk D oraz kwintę obniżoną dźwięk F. Pomiędzy składnikami występują odległości tercji małych. Akord zwiększony składa się z prymy, tercji wielkiej oraz kwinty podwyższonej. Mamy tercję wielką między pierwszym a drugim składnikiem i tercję wielką między drugim a trzecim. Harmonicznie wygląda tak. To jest akord zwiększony H, dźwięki H, Dis oraz G. Teraz znajdziemy dźwięki składowe wszystkich akordów tonacji C-dur. Dodatkowo zbudujemy je na gitarze przy użyciu schematów, które przed sekundą Ci pokazałem. Zaczynamy. Na pierwszym stopniu tonacji durowej C-dur mamy akord C-dur, czyli dźwięki C, E oraz G. Na drugim stopniu tonacji durowej C-dur mamy akord d-moll, czyli dźwięki D, F oraz A. Na trzecim stopniu tonacji C-dur mamy akord E-moll, czyli dźwięki E, G oraz H i przedstawiają się w następujący sposób: E, G, H. Możemy zagrać je również tutaj. Na czwartym stopniu, tak jak wcześniej wspominałem, mamy subdominantę, czyli akord durowy F. Tutaj wygląda on tak. F, A, C. Na piątym stopniu tonacji C-dur mamy akord G-dur. Dźwięki G, H oraz D. Na piątym stopniu tonacji C-dur mamy akord molowy A, czyli ten tutaj, który złapiemy w pozycji otwartej. Wyżej możemy zagrać w taki sposób, zagrać go rozłożonymi dźwiękami A, C oraz E.
I ostatni akord zmniejszony, który znajduje się na siódmym stopniu, wygląda w ten sposób: H, D, F. Podsumowując, w tonacji C-dur na pierwszym stopniu mamy akord durowy C, na drugim molowy D, na trzecim molowy E, na czwartym durowy F, na piątym durowy G, na szóstym molowy A, na siódmym zmniejszony H. Jest jeszcze drugi sposób na znalezienie dźwięków składowych akordów, korzystając z tabelki, którą masz przed sobą. Schemat budowy akordów przedstawia się następująco. Jeśli chcesz zbudować akord C-dur, wybierasz pierwszy dźwięk, który Ci się podświetla. Omijasz drugi, wybierasz trzeci. Te dwa należą do akordu C-dur. Później znowu omijasz jeden i kolejny należy do akordu, czyli do akordu C-dur należą trzy dźwięki C, E oraz G. I dokładnie zgadza się to z tym, co przed chwilą Ci zaprezentowałem na gryfie. Dźwięki C, E oraz G. C, E oraz G. Analogicznie zbudujesz każdy kolejny akord na stopniu tonacji. Zobacz, wybierzmy siódmy, żeby było trudniej. Wybieram dźwięk H. Omijam następny, czyli omijam dźwięk C. Wybieram dźwięk D, bo on należy do akordu. Omijam następny, wybieram dźwięk kolejny, czyli zawsze wybieram co drugi. H, D i F. Zgadza się, zbudowałem akord zmniejszony. H, D, F. Teraz przyszedł czas na pokrewną tonację molową. Klikam A-moll. Zwróć uwagę na to, to dokładnie te same akordy w innej kolejności. Składają się z tych samych dźwięków i tworzysz je według tej samej zasady. Różnicą, którą zauważysz, jest nazwa siódmego stopnia, który w przypadku skali molowej nazywa się po prostu siódmym stopniem. Na pierwszym, czwartym oraz piątym stopniu skali molowej znajdują się akordy molowe. Na pierwszym A-moll, na czwartym D-moll, na piątym E-moll. To triada harmoniczna tonacji molowej. Czasami zamiast akordu E-moll wykorzystuje się akord E-dur. To częsty zabieg. A ta triada harmoniczna w tonacji A-moll brzmi tak. Mamy A-moll, D-moll, E-moll i wraca na A-moll. Albo druga opcja, bardzo popularna, gramy A-moll, pierwszy stopień, D-moll czwarty, E-dur piąty i rozwiązujemy na A-moll. Na trzecim, piątym oraz siódmym stopniu tonacji durowej mamy akordy durowe C, F oraz G. Na drugim stopniu został rodzynek, czyli akord zmniejszony. Akordy w tonacji molowej występują w takiej kolejności. Mamy akord A-moll, ACE, H, HDF, H zmniejszone, później jest C-dur, CEG, później jest D-moll, DFA, później jest E-moll, EGH, później jest F-dur, FAC, później jest G-dur, GHD i A-moll, ACE.
Nie jestem autorem koła kwintowego, z którego korzystam. Jest to darmowe narzędzie dostępne dla wszystkich, do którego link zostawiam w opisie. Członkowie newslettera dostali ode mnie dodatkowego PDF-a, będącego podsumowaniem wszystkiego, co dzisiaj usłyszałeś. Zachęcam Cię, abyś się do niego zapisał. Od dzisiaj członkowie newslettera będą mieli okazję decydować o tym, jakie materiały pojawiają się na kanale. Korzystaj z okazji i pomóż mi dopasować materiały, które widzisz na kanale, do Ciebie i Twoich potrzeb. Od dzisiaj możesz to zrobić. Na koniec. Film, który zobaczyłeś, jest elementem kursu Dźwięki na gitarze raz na zawsze, który krok po kroku nauczy Cię dźwięków na gitarze i nauczy Cię z nich korzystać w sposób, jaki widziałeś. Nazwiesz, znajdziesz i zapamiętasz wszystkie dźwięki na gitarze, dzięki czemu Twoja gra będzie dopasowana do Ciebie i Twoich oczekiwań wobec samego siebie. Tyle jeśli chodzi o informacje. Widzimy się w kolejnym materiale.